Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż, Boże, nam, dopomóż nam.
Strony. Krowy nie widzieli.
Tak, i nie było.
Ale to wiesz, ale to niedługo to będzie, że to będzie, wiesz, wyjątkowo
Trzeba było przyjechać. Jak?
Muzeum.
jakiś ten, nie?
Pracy to wszystko, nie?
Kochani, jesteśmy u naszej siostrzyczki, czyli siostry siostry.
Tak.
Siostry Irenki. Powiedz coś o sobie, kto tu mieszka?
No, Alicja i Ryszard Tarnowscy.
Pięknie.
No, także
Dom, który też jest wynajmowany jakby na agroturystykę, na to, że azyl sezonowo ktoś może znaleźć.
sezonowo, tak.
Macie dobrego ducha i my przyszliśmy też w tej intencji. Pan Jezus właśnie nas tu przysłał, my jesteśmy tego jego pachołki. I żeby tu złe duchy nie miały dostępu. W imię Chrystusa, mów Hania.
W imię krwi Jezusa Chrystusa niech ucieka to zło do piekła, niech stąpią aniołowie z nieba i ochronią, obronią te nasze rodziny, domy, miasta i wioski.
I ten dom szczególnie.
Szczególnie te domy właśnie nasze.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Jaką intencję macie szczególną tutaj za swoją rodzinę?
No zdrowie, zgodę w rodzinie. No.
A tu jeszcze kogoś ze Szczecina wymienialiście. Kogo tam macie?
No tutaj taki przyjaciel był nasz i teraz jego żona, oni tu przyjeżdżają. Tam nawet mają taki domek.
No prawie, że na stałe. Macie jak rodzina.
Tak, jak rodzina.
Także za nich szczególnie.
Tak.
A za tych naszych takich serdecznych gości.
Tych, co stale przyjeżdżają, że czują to dobro i przyjeżdżają.
Tak. Którzy przez wiele lat przyjeżdżali. Tak.
Czyli za tych wszystkich po prostu.
I o bezpieczną pracę. Słuchajcie, tu jest strażak, tu jest człowiek, który każdego dnia wyjeżdżając z domu naraża się na utratę życia nawet. Także żeby ci Pan Bóg błogosławił, dawał sił i żebyś się nigdy nie wahał, że ratować ludzi w imię Boże, że jesteś posłany do ratunku. To jest to. Za wszystkich naszych przyjaciół, za Sebastiana, za Janusza, żeby sobie poradził z tymi sąsiadami, którzy próbują Polaka zastraszyć. Wiemy, jak on ich określa, my nie będziemy używać tego, żeby się, broń Boże, nie obrazili. Natomiast mamy wroga wewnętrznego. Niektórym się my mamy taką wyobraźnię, marzenie, że jak przyjedziemy na wieś, taką, jak to mówią, dziurę dechami zabitą, się okaże, że tu też są nasi. Prawda? Nasi w cudzysłowie. No i Polakowi umilają tak życie, żeby najlepiej sprzedał tą swoją, nie powiem rezydencję, ale tą swoją chałupkę i poszedł jak najdalej. Także wiemy coś na ten temat i nie daj się wygryźć, bądź jak ten ślimak w placówce. Kto czytał, to chyba wie. Chyba wszyscy obowiązkowo. Tak jak Drzymała, jak nas będą wyrzut nie pozwalali budować domu, kupujemy wóz cyrkowy, jakąś przyczepę, nieważne, żeby na swojej ziemi wytrwać, kochani. Dobrze. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie. I pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów, kochani.
Dziękuję Sebastianowi, że postarał się o znicz. Panie, w intencji tych chłopaków, którzy tutaj w tym obozie zostali zamęczeni, zamordowani, umierali z chorób, z głodu, z różnych powodów. Żołnierz tak zwany radziecki miał bardzo kiepskie warunki do przeżycia w ogóle. Znaczy już położenie jeńca radzieckiego ze Związku Radzieckiego było nieporównywalne z żadnym jeńcem na świecie, ponieważ był traktowany w swojej ojczyźnie, czyli Związku Radzieckim, jako zdrajca, bo się dał schwytać do niewoli. I miał wyjście albo iść do ataku i zginąć za Związek Radziecki, za Rodinu, Stalinu i tak dalej, za partię, bo taką ideologię wprowadzali, że partia była ważniejsza od własnej rodziny. Ideologia komunistyczna, ale nie pochodząca od Słowian, bo cały komunizm przywędrował zza oceanu, przypomnę. To u Rockefellerów w domu w Nowym Jorku tworzono założenia komunizmu i przeflancowano poprzez swoich agentów, Leninów, Trockich i innych na teren Rosji. Obalili cara, władze suwerenne, I doprowadzili do wojny domowej, utworzyli Związek Radziecki i później tych prostych ludzi mordowali. I to są także ofiary, można powiedzieć, komunistyczne, bo gdyby się nie poddali w 41 roku, jak Niemcy szli, bo uważali, że Niemcy ich wyzwolą. Niemcy ich wyzwolą, kochani. I poddawali się całymi pułkami, myśląc, że idzie wolność, że przy Hitlerze ta Trzecia Rzesza jest uosobieniem wolności, bo taki reżim, jaki mieli w Związku Radzieckim, to nie może być na świecie. Nie. Z jednego źródła. Czy Związek Radziecki, czy Trzecia Rzesza były finansowane z tego samego źródła i ci sami na górze ustawiali do wojny, żeby wybić jak najwięcej, między innymi słowiańskiej krwi. I to są owoce tych bandytów na górze. Nie, to są ofiary. Odkryte masowe groby z tego stalagu, jak on się tutaj nazywał?
Redlitz.
Od 41 roku do 45 tutaj działał. Około 10 tysięcy mogił. Około 10 tysięcy ofiar. I to lata 2002, 3, ekshumacje przeprowadzone. Przypadkowo znaleziono te groby, bo tu nie było dostępu, przy wyrębie lasu. I te masowe mogiły zostały odkryte. Chłopcy, którzy zginęli daleko od domu, ich rodziny nawet nie wiedzieli, nie wiedziały te żony, matki, siostry, rodzeństwo, nie wiedziały, że tutaj leżą. Dlatego my mamy obowiązek moralny za tych chłopców się pomodlić. Mają krzyże katolickie, nie prawosławne. Takie <laughs> mieliśmy, prawda? Ale to nie uwłacza, jest jeden Bóg, jeden Chrystus. A symbolika religijna jest tu na drugim planie. Ważne jest, żeby czcić pamięć tych chłopaków, bo oni byli ofiarami. I wątpię, że któryś z nich naprawdę komunizm głosił świadomie. I tak samo polscy żołnierze ginęli na frontach całego świata i są gdzieś pochowani. I mamy nadzieję, że też będą uszanowani. Wiem, że w Rosji jest szanowany każdy grób Polaka. Kto tam pojedzie, to o tym wie. Tylko u nas się szczuje, że mamy obalać pomniki jakoby władzy komunistycznej. Absurd. Komu są winne i zagrażają groby i pomniki? Tylko chorym umysłom. Za tych wszystkich, którzy tutaj zginęli w tym obozie, pójdziemy tam dalej, bo tam są też Polacy pochowani. Tutaj Rosjanie, ale jak znam życie, to w Armii Radzieckiej też byli, tysiące Polaków służyło. Nie mogli się często wytłumaczyć, wyreklamować. Chyba że przeszli na kolaborację z Niemcami.
Do 1945 roku byli tutaj mordowani, przetrzymywani i tak dalej. Wykorzystywani jako niewolnicy do różnych prac, między innymi do budowania wału pomorskiego, który później my musieliśmy zdobywać. Kochani, nigdy więcej wojny. Jeśli ktoś podżega do wojny, jest zbrodniarzem. Tyle ofiar, tyle milionów ofiar to już powinno nas nauczyć. Nie dać się napuścić na żadną wojnę. A zwłaszcza na taką, gdzie naszego polskiego żołnierza się zmusza, żeby z Polski jechał gdzieś do Iraku czy Afganistanu, nie wiadomo po co, w czyim interesie, żydowskim przeważnie, chazarskim, tych bankierów z Nowego Jorku, z Wall Street albo City of London. Nie dajmy się na to napuścić. My, Panie Jezu, oddajemy Tobie tę ziemię i prosimy Cię. Nie chcemy żadnej wojny i nie chcemy, żeby się ta historia powtórzyła. My chcemy żyć w pokoju i ze wszystkimi narodami, i z Niemcami, Rosjanami, z całym światem. My potrzebujemy Twojego Bożego ładu, Twojego pokoju, Twojego królowania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię
Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
A dusze wiernych zmarłych
przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Można krzyż też wziąć.
I też są ten właśnie mieszkańców.
Dobrze, to kilka słów powiem.
Ten
30 czerwca 2022 rok, czwartek. Jesteśmy w Nadarzycach przy kościółku parafialnym i to, co jest piękne, został wykonany w czynie takim społecznym z ofiar naszych tych mieszkańców i pracy mieszkańców. I to jest właśnie najcenniejsze. Nie muszą tutaj być złote ołtarze. Ważne, żeby był Duch Boży, żeby Najświętszy Sakrament był czczony i żeby była żywa wiara. I popatrzcie, skromny kościółek. Wchodzimy. W niedzielę o 12:30 prześpiewne.
Działa? Działa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament,
teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Pod jakim wezwaniem i jaka diecezja?
Świętego Wawrzyńca, pod wezwaniem Wawrzyńca i Koszalińska Kołobrzeska.
Męczennika Diecezja
10 września chyba jest, nie?
Tak, tak.
Jak stary jest to kościółek, kiedy go budowaliście?
To były lata gdzieś 80. Tak, 80.
I dużo parafian przychodzi na msze niedzielne?
No teraz już nie za dużo.
Nie za dużo, bo była dyspersja, prawda? Można było sobie w telewizorze z Panem Jezusem się spotkać. Panie Jezu, ratuj tę parafię. Daj odwagę tym ludziom, którzy zostali zastraszeni, że drugi człowiek jest zagrożeniem. To coś koszmarnego, ale trzeba było to przeżyć i zatęsknić za Tobą. Daj tym ludziom tęsknotę za Kościołem, za wspólnotą Kościoła, za to, żeby człowiek do człowieka lgnął, poszukiwał go, potrzebował. Żebyśmy wzajemnie się budowali, podtrzymywali na drodze do nieba. Żeby jeden drugiego ciągnął za uszy, jak jeden pada, to drugi go podtrzymuje. To po to jest wspólnota Kościoła, tak to rozumiemy. Po to stworzyłeś ten Kościół, żebyśmy razem szli do Ciebie. Nie każdy osobno, egoistycznie. Nie. Zbawienie jest we wspólnocie Kościoła. I dajesz nam dary, każdy dar dla kogoś inny, żebyśmy się wzajemnie ubogacali, wymieniali i jesteśmy sobie potrzebni. Święty Wawrzyńcze, Wawrzyńcu, wielki męczennik, jak pamiętam, miał wielkie poczucie humoru.
módl się za nami.
Jak go przypiekali na kracie, to jeszcze mówił, że z drugiej strony tam nie jest przypieczony i ci oprawcy się nie mogli się nadziwić, że do końca oddawał się Panu. Nie złorzeczył, ale wszystko przyjmował i bez Bożego Ducha by tego nie wytrzymał, tych tortur. Panie Jezu, choćby nas przypiekali żelazem, żebyśmy się Ciebie nie wyrzekli. Poddawani jesteśmy stałym próbom, żebyśmy zawsze potrafili się do Ciebie przyznać. Daj nam tę siłę Bożego Ducha, ducha męstwa, ducha mądrości, żebyśmy się też nie dali zwieść. Zbawienie jest tylko w Kościele katolickim, naszym Kościele. Dziękujemy Ci, że nas wybrałeś. Ojcze nasz, W niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
któryś
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Słuchajcie, artyści mają różne pomysły i od czapy też. To jest dzwon. Blok kamienny, który się buja.
Ale to jest jakiś historyczny ponoć, gdzieś tam z wykopalisk ileś tam letni.
nie słyszę dźwięku.
Także to,
Rozumiem, no.
Tak, to był chyba przy kościele ten, nie?
Tak, tak.
Z jakiegoś miejsca.
Z fundamentów kościoła prawdopodobnie.
A, rozumiem.
Postument.
Czyli historyczny, można powiedzieć, kamień, głaz, pani on tonę co najmniej waży, jak nie więcej.
Tak. Nóg nie podkładam.
Nie, nie, ale słuchajcie, naprawdę taki kolos, tak skonstruowany na konstrukcji dla dzwonów. I odzyskanie niepodległości. Kochani, z tym stuleciem to też jak to z całą naszą historią tyle przekłamań.
Słabo opisane.
O właśnie, dzwon Nadarzyc.
Nawet chyba też
Żelazny monument o kształcie dzwonnicy z kamiennym wahadłem. Do budowy wykorzystano fragment pomnika z czasu I wojny światowej, poświęconego żołnierzom poległym za cesarza i Niemcy.
No to widzisz, a nie kościoła.
<laughs> Panie Jezu! Historia odwraca. I on jest przy polskim katolickim kościele za cesarza i za Niemcy. No! Stulecie odzyskania niepodległości. Jak to pojąć?
Można?
Kochani, można. Historia odwraca swój bieg. Niech będzie. Czy są to ukryte jakieś intencje? Niech będzie. Z woli mieszkańców wsi Nadarzyce, dzięki wyobraźni rzeźbiarza i pracy wolontariuszy, ów kamień, symboliczne wahadło żelaznego pomnika, wpisał się w historię tych, którzy byli tu przed nami i tych mieszkających dzisiaj. Czyli łączenie historii. No fajnie, kiedyś służyli cesarzowi, Niemcom, teraz ma nam służyć. Wola twoja, panie. Kochani, aż się chce zaśpiewać rotę. Tak nam nie damy ziemi. Ale tak, biorąc pod uwagę historię, nie wolno zakłamywać historii, tak było, ale te ziemie zawsze należały do nas. I to, co tą pracą i krwią, jaką tutaj przelaliśmy, między innymi ta linia umocnień wału pomorskiego. Gdy armia główna poszła na Berlin, tutaj Niemcy byli bardzo dobrze ufortyfikowani i betonowe bunkry do zdobycia zostały dla Polaków. I tu się wykrwawialiśmy. Naprawdę ta ziemia została odkupiona, zdobyta.
Na nowo wielką ofiarą krwi Polaków i jesteśmy im za to wdzięczni. To są tylko symbole jakieś, nie zawsze czytelne, bo też jeśli chodzi o stulecie odzyskania niepodległości, pani, już w 1926 roku utraciliśmy tą niepodległość. Mieliśmy zaledwie 7 lat wolności, bo mafia bankiersko, można powiedzieć hazarska, na czele z panem Piłsudskim, a prawdziwe nazwisko Zelman, w ramach zamachu majowego nam tę wolność odebrali. To jaka to niepodległość? I wcale nie 11 listopada i nie 1919 roku. Dopiero co przeżywaliśmy podpisanie traktatu wersalskiego, gdzie Roman Dmowski, Paderewski, cały Komitet Narodowy odzyskał na arenie międzynarodowej drogą dyplomatyczną rokowań i udziałem polskich żołnierzy po właściwej stronie, bo przypomnę, że pan Piłsudski po stronie Niemiec stawał, czyli przegranej, czyli jakbyśmy tylko stali po tej stronie, to byśmy byli uznawani jako okupanci, jako ci, którzy mają jeszcze odszkodowania innym płacić. A my poprzez udział naszych wojsk po stronie Antanty, wojsk sprzymierzonych zwycięskich, mogliśmy żądać granic takie, jakie otrzymaliśmy po 28 czerwca 1919 roku. Także 103. rocznica podpisania traktatu, można ją uznawać za odzyskanie niepodległości. A wszystko inne to bajki, sanacyjne bajki, sanacja, czyli ci szpiedzy, agenci, którzy pracowali dla obcych. I to się mści wszystko. Pani, historię trzeba odkrywać na nowo, odkłamywać. I dlatego idziemy tu szlakiem. Co jest jeszcze cenne, jak jesteśmy od strony historycznej? Mówi się o Bornym Sulinowie, że tu mała Moskwa była, Rosjanie, dzicy ludzie, że wszystko niszczyli. Nieprawda. Po sobie zostawili porządek i wielki majątek. Nawet meble niemieckie pozawijane w folię, nieruszone, jeszcze z wojny, sprzed wojny. To złodzieje tutejsi albo ci, którzy przybyli tutaj na szaber znowu. Zniszczyli to wszystko. I później Polacy, ci, którzy tu zamieszkali, musieli na nowo. Ale wszystko poszło, że to ruskie zniszczyły. Nieprawda. Kłamstwo, kłamstwo jeszcze raz. Pytajcie się tych, którzy weszli zaraz w 92 roku tutaj na tę ziemię, widzieli, w jakim stanie były te budynki, mieszkania, meble nawet stały w środku. Umywalki, wszystko była, cała infrastruktura. Przestańcie kłamać i szczuć nas ciągle na Rosjan, bo to nie służy nam. My mamy, Słowianie, się ze sobą trzymać. I wy, Hazarowie, którzy nas próbujecie do wojny przeciwko Rosji uruchomić, nie myślcie sobie, że nas sprowokujecie. Raz się daliśmy oszukać, dwa razy się daliśmy. Więcej się nie damy. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.